Wiemy, że dla ciągu geometrycznego AN A1 jest równe 3,75 oraz A2 jest równe minus 7,5. Musimy obliczyć sumę trzech początkowych wyrazów tego ciągu. Żeby to zrobić, to musimy obliczyć A3. Żeby obliczyć A3, to musimy znać iloraz tego ciągu geometrycznego Q. Wiemy, że jeżeli pomnożymy A1 przez Q, to otrzymamy A2. Zatem możemy łatwo wliczyć Q, że Q to się równa A2 podzielić na A1, to się równa, podstawiamy minus 7,5 podzielić na 3,75. 7,5 to dwa razy więcej niż 3,75 oczywiście, dlatego tutaj wynik będzie równy minus 2. Liczbę ujemną dzielimy przez dodatnią, czyli wynik wychodzi ujemny. No i teraz możemy obliczyć A3. A3 to jest wyraz poprzedni, czyli A2 pomnożony przez iloraz ciągu geometrycznego Q, czyli A2 minus 7,5 razy Q, który jest równy minus 2, otrzymujemy wynik 15. No to teraz możemy obliczyć S3. Sumę trzech początkowych wyrazów to jest A1 plus A2 plus A3. Dodajemy 3,75 plus A2, A2 jest ujemne, to od razu napiszę minus 7,5 i plus 15. 3,75 plus 15 to łatwo dodać, to będzie 18,75 i minus jeszcze 7,5. 18 minus 7 to będzie 11, czyli mamy 11,75 minus 50 to będzie 25. 11,25 tyle wynosi suma trzech początkowych wyrazów, czyli poprawna jest odpowiedź A.